Miniony 2023 rok był pod kilkoma względami rekordowy na Tarczyńskiej Arenie Wrocław. Przede wszystkim odwiedziło nas około 750 tysięcy gości, to rekord i zwiększenie w stosunku do roku wcześniejszego o około 50% naszej frekwencji. Odbyło się tu niemal 200 różnych imprez, w tym 4, które wypełniły ten stadion do ostatniego miejsca. Przede wszystkim była to gala bokserska z pojedynkiem wieczoru Aleksander Usyk, Daniel Dubois, w którym stawką były aż 3 pasy bokserskie międzynarodowych federacji w kategorii ciężkiej. Rekordowa walka w historii Polski. Poza tym takimi wydarzeniami był też mecz Ukraina-Anglia w ramach eliminacji UEFA Euro 2024, także pełen stadion i dwa mecze Śląska Wrocław z Legią i z Rakowem Częstochowa. Udało nam się też w zeszłym roku otworzyć browar Stu Mostów Sports Bar i Muzeum Śląska Wrocław, do którego serdecznie zapraszamy codziennie. Pod względem finansowym także był to rok rekordowy. 24 miliony złotych przychodu. Duży wzrost, jeżeli chodzi o rok, o porównanie z rokiem wcześniejszym. Tam było wtedy 19 milionów złotych, a 2 lata wcześniej 14 milionów złotych, czyli w tej perspektywie dwuletniej wzrostu około 75%, czyli aż o 10 milionów złotych większe przychody. Ten rok również zapowiada się bardzo intensywnie, ponieważ 26 marca zagra tutaj reprezentacja Ukrainy, a 8 czerwca wyczekiwany koncert Dawida Podsiadło, który zagra tutaj na środku, otoczony fanami z każdej strony. 2024 upłynie pod znakiem przygotowań do roku 2025, kiedy Wrocław dołączy do grona takich miast jak Praga czy Ateny, czyli tutaj odbędzie się finał Ligi Konferencji. Zapraszamy serdecznie już dzisiaj na Tarczyńskie Arenę.